Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj otworzymy sobie piłkarską niespodziankę. Tak, dobrze tutaj widzicie, dostałem ją właśnie jako prezent świąteczny. No i co, ja już bez przedłużania otwieram. Dostaniemy tam jedną kartę piłkarską oraz dowo- dowolną koszulkę piłkarską. Jestem naprawdę bardzo podekscytowany. No i co, otwieramy. O! A w środku mamy kartę taką ładną. Zobaczcie tutaj widzowie. I koszuleczka Manchesteru United! Zobaczcie, jaka ładna koszuleczka. Jestem bardzo zadowolony z niej. Manchester United, bardzo ładna koszuleczka. I co, ja ogólnie bardzo polecam tutaj potwierdzenie, wszystko super. Dziękujemy, tak, ja też bardzo dziękuję. Mamy koszuleczkę Manchesteru, tutaj żebyście ładnie widzieli, wszystko super. Koszuleczka. No i taka tutaj karta, ale super koszuleczka, naprawdę jestem bardzo mile zaskoczony. No i co, subskrybujcie ten kanał, zbliżamy się do czterech tysięcy y, subskrypcji do końca roku. A ja już się będę z wami żegnał, polecam jako prezent świąteczny, do zobaczenia.